W zasadzie z mlekiem skondensowanym pewnie też jest smaczne, więc...
Nigdy nie próbowałam.
<laughs> Ze skondensowanym mlekiem?
Kiedy byłaś w ciąży, jadłaś mleko skondensowane z rybą, mamo.
<laughs> Było tak. Dobra, to dla kogo teraz wybiera Amelia?
Okej.
Kamień, papier, nożyce, raz, dwa, trzy.
Kamień, papier, nożyce. Raz, dwa, trzy. Nie!
Czekajcie, kto wygrał?
Dla mnie? Ja.
Mama jest pierwsza.
Czyli Amelia wybiera pierwsza.
Tak, Amelia, wybierz mi ketchup, proszę. Wybierzesz go?
Amelia, kochasz mnie? Dałam ci zabawki, opiekuję się tobą, nauczyłam cię raczkować, nauczyłam cię tupać. Proszę.
Ale nie dawałeś cycka, cycka dawała mama.
Dobra, widzisz tam czerwony sos? Podejdź do niego.
Weź niebieski.
Czerwony.
Pójdę z tobą.
Proszę, weź czerwony.
Amelia? Tup, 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 tup. Którą wybierzesz? Dla mamy pierwszą. Ketchup! <laughs>
Dziękuję, dziękuję ci tak bardzo.
Jaka mądra dziewczynka.
Tak, dziękuję, Amelko. Będę jeść z ketchupem, a Wika z mlekiem skondensowanym. Przecież tak chciałaś. No dalej, weź. Och, jaka ciekawa rzecz. Nakładaj. <laughs> Nie bój się.